Zmiana wybiegu. Ludzie, zobaczcie, sensacja. Mój Edeno kur działa super. Pięknie, zobacz. I zmiana teraz jest na nowe zioła przechodzą. Króciutko pokazuję, jak to działa. Wielu ludzi pyta, będą sobie robić podobnie. A my cieszę się, że uczę was nowej rzeczywistości i świadomości. O, zobaczcie, ktoś tam mówi, że kury nie jedzą ziół. O, zobaczcie, siemię lniane wszędzie zakwitło. Tu jest ostropest, tu są właśnie takie zioła. Siemię lniane ogromne ilości, tu jest proso, tu jest amarantus. Tu są, o, zobacz, amarantus to są pełna grupa aminokwasów, wszystkie białka, nie potrzebuje kura żadnego mięsa ani robala. Oczywiście nasiona, ale liście również skarmiają, bo cały czas jadają te liście, które odrastają. Zobacz. Już kwiatki są w trakcie kwitnięcia. I tak kury odreagowują. Zobacz, jaka radość. No. Zmieniłem tylko wybieg, tamten będzie musiał tydzień odrosnąć. O. I również tu mają miejsca, gdzie sobie mogą grzebać ziemię. Kapitalnie. Na końcu mają również ogromne przestrzeń do grzebania. I tak kury odpoczywają. Zobacz, jak zjadają. Mają oczywiście pełne karmiki jedzenia, to nie są kury głodne. O, tak uzupełnią. Zobacz, jak wcinają. I wiedzą, co mają wcinać. W pierwszej kolejności to, co lubią. Mają również tak smak, jak my ludzie. Gorzkie rzeczy stawiają na końcu. Zobacz. I tak kury tutaj doświadczamy takiego czegoś. To cieszy i to jest radość sercu, jak ta kura ma takie warunki. A nie w gnoju po uszy, własnych odchodach. O, i tu trawka doskonale rośnie przy takiej pogodzie. Pozdrawiam i zróbcie u siebie taki kurniczek, wtedy masz czyste sumienie, że jesz najlepszej jakości jajko. Zobacz, jaka to, jak, jak one, jak one pałaszują to. Pozdrawiam wszystkich amatorów kurek. No, dzięki, hej. Zobacz, tutaj ma kura miejsca, gdzie wydziubuje robala. Zobaczcie, z jakim uporem. O, jak wygrzubuje robala. Wszystko, co tam jest, nasionka, wszystkie skiełkowane. Przywódca stada kogut czuwa tu nad nimi. Zobacz. I te zioła wielkie, o, nogami przygniatają i wydziubują te wielkie. Nawet do góry sięgają, zobaczcie. Do góry sięga, żeby złapać się kozioł. I tu z uporem maniaka wydzierają. Zobacz, jak one drą. Nie byłoby nic. O, zobacz. A tak ocaliłem wszystkie moje drogocenne zioła. Pozdrawiamy. O. I tu zobaczcie, jak wydziubują. W spokoju, w ciszy. Tu są miejsca, gdzie jest ziemia. Wykopują. A tu wydziobują te zioła. I tak właśnie kury sobie chodzą. Szczęśliwe. Tu mają wszystko po prostu. Tu im niczego nie brakuje. I piasek w środku do kąpania. Ziemia, o, zobacz, jak wydziubują. Nawet te wysokie, zobaczcie. Czarnuszka pięknie wydziubują. Już kwitnąca. I to wszystko wydziubują kury. Pozdrawiam serdecznie i doświadczamy takich rzeczy, dzielimy się z wami. Hej.
No, tutaj zobaczcie, wieczorny deserek dla moich kurek. Zastanawiają się, co to jest. O, pierwsza zje. Zobaczcie. I to jest deserek. I wtedy jajko ma B dwanaście witaminę. Zobaczcie, jak tylko odkryją, co to jest. Ślimaki, wieczorny zbiór, to jest największe przekleństwo, które tutaj mam. osiem milionów kwiatów, same straty przynoszą, codziennie zbieram po dziesięć kilo we wiadrach w nocy drugiej. I kurom dzielę się z nimi, o zobaczcie. I zaraz to zniknie, jak tylko odkryją, co to jest. Pokażemy zaraz te białe lekorny, czy też to będą konsumować. A tutaj były białe lekorny. Zastanawiają się, oglądają na razie kamerę. Oglądają ślimaki, jeszcze są nienauczone. I nauczymy je za chwilę i będą pałaszować. A, zobaczcie. Jeszcze nie chcą wcinać ślimaków, na razie przyglądają się. Jak poznają tylko smak, to zacznie się burza. Oglądamy. O, już posmakowały, zobaczcie. Ślimaki. Moje przekleństwo w ogrodzie, straty codziennie ponoszę ogromne, młode nasionka, wszystko zjedzone. Nie pomogą żadne środki, nie pomoże opryskiwanie octem, niczym. I ślimaki mają pociechę, kończą. Kurki mają pociechę z takich ślimaków. I zaraz znikną, nauczę je i będą znowu kolejne stado będzie wcinać ślimaki. Zobaczcie. Zobaczcie, ślimaki, delicje dla moich kurek, o, już ślimaki znikają. O, i ślimaki po prostu znikają. O. No, są przerażone na początku śluzem, głowami otrząsają, nauczę je i mogą codziennie kilogramy spożywać. I to jest uzupełnienie diety dla kurek. Tu mają wtedy jajko B dwanaście i wtedy kura nie jest weganką. O, zobaczcie. I już się ślimaki kończą. O, także tu. O. Obcierają charakterystycznie dziobami i tak kury uwielbiają ślimaki. Pozdrawiam, nie masz co zrobić ze ślimakami. Jest ich teraz miliony, nie da się tego panować. Ponosisz straty, zbieraj po nocy przy latarce. Teraz jeszcze wieczorem pozbierałem. W nocy mamy dwadzieścia kilo. Pozdrawiam, dziękuję, doświadczamy ciągle takich nowości. No, zobacz, jak już odkryły, co to jest smak, poczuły, ślimaków znikają w oczach. Zobacz. I takie uzupełniamy dietę dla moich kurek. dwadzieścia kilogramów ślimaków jak zjedzą codziennie, to mają, będą mieć od razu, to są młode kury, jeszcze nie niosą jajek, ale to jest uzupełnienie wieku dla młodego. Ta kurka ma dopiero osiemnaście tygodni, a więc jeszcze dwa tygodnie. Pozdrawiam i tak doświadczamy na ślimakach i na naszych kurach. Ciągle się czegoś uczymy. Dzięki, hej.